Cześć! Dzisiaj w okresie świątecznym cisnę sobie długie rozbieganie z Myślenic na Ćwilin przez Chełm, o przepraszam, nie przez Chełm, przez Uklejną, Lubomir, później Wierzbanowską Górę, później przez Śnieżnicę, kończąc na Ćwilinie i zbiegając do Przełęczy Gruszowiec. Razem trzydzieści kilometrów, ponad dwa tysiące metrów przewyższeń. I razem z tą moją dzisiejszą trudną trasą chcę Wam opowiedzieć o tym, jak minął mój sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pierwszy szczyt dzisiaj, czyli Uklejna. Historię o moim sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim chciałbym zacząć już pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ze względu na to, że wtedy nastąpiły dwa poważne przełomy w mojej karierze zawodniczej. Pierwszy, po latach samotnego trenowania trafiłem pod skrzydła trenera Andrzeja Orłowskiego i uwierzcie mi, że to był strzał w dziesiątkę. O ile dotychczasowo, pomimo tego, że bardzo doceniam pracę moich poprzednich trenerów, to jak rozwinęli moje umiejętności i to, co dla mnie zrobili, to jednak w wielu kwestiach różniliśmy się pod kątem chociażby dopasowywania indywidualnego tego planu. Często różniliśmy się w tym, co ja zgłaszałem, a co było robione na treningu, więc trafiając pod skrzydła Andrzeja Orłowskiego, po raz pierwszy mogę powiedzieć, w trakcie swojej kariery zawodniczej zaznałem indywidualnego podejścia do mnie jako zawodnika. To był game changer. Także dołączenie do trenera Orłowskiego było jednym z największych kamieni milowych i skoków jakościowych w mojej karierze. Druga zmiana, która nastąpiła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod koniec, to było nawiązanie współpracy z dietetyczką, która również zmieniła w moim życiu totalnie samopoczucie, nie tylko podczas biegania, ale także w życiu codziennym. Dlatego myślę, że te pierwsze dwa kamienie milowe były podwaliną sukcesów roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także dziękuję Monika, Dieta Biegacza, za wszystko, co udało się nam wypracować i oczywiście współpracujemy dalej. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci rozpocząłem od Grand Prix Krakowa w biegach górskich na dwadzieścia trzy kilometry. I tutaj już miałem pierwsze potwierdzenie tego, jak szybko trening wpłynął na moje parametry fizjologiczne, na moje wyniki i jak dużo przesunął mnie do przodu, ponieważ w bardzo trudnych warunkach śnieżnych Pobiłem rekord trasy Krzyśka Bodurki i osiągnąłem wynik poniżej godziny trzydziestu minut, co na tej trasie, uwierzcie mi, bardzo szybkim bieganiem. Więc to już był pierwszy przystanek, który mówił o tym, że może być bardzo dobrze w tym sezonie. Później nie startowałem już. Luty, marzec przebiegały bez startów. Za to odbyłem pierwszy swój od już kilku dobrych lat prawdziwy obóz sportowy na Teneryfie. Z Bartkiem Przedwojewskim, Marcinem Rzeszutko, Kasią Wilk i trenerem Orłowskim. I to był kolejny taki kamień milowy, który spowodował bardzo mocne przesunięcie moich możliwości w tym sezonie. Nie obyło się jednak bez pewnych błędów, o czym powiem w dalszej części filmu. Natomiast możliwość obserwowania pracy Bartka, obserwowania pracy Marcina, pytanie ich o rady, obecność trenera Orłowskiego, korekty techniki, wszystko to sprawiło, że fokus na treningu był bardzo duży i wyciągnąłem stamtąd również mnóstwo doświadczenia. Minęło trzydzieści minut, więc czas na pierwszy żel Penco, czyli mojego partnera od odżywek na ten sezon, o czym już pewnie większość z Was wie. A jeśli nie wiecie, to chciałem Was właśnie poinformować, że zostałem ambasadorem marki Penco, czyli producenta profesjonalnego i specjalistycznego żywienia sportowego, dedykowanego sportom wytrzymałościowym. W ofercie Penco znajdziesz nie tylko żele w wygodnej tubce, ale również napoje, elektrolity, suplementy, w sumie wszystko, czego potrzeba do prawidłowego żywienia i suplementacji sportowcowi wytrzymałościowemu. Link do partnera znajdziecie w opisie. Również używając kodu wyświetlanego teraz na ekranie dostaniecie pięć procent zniżki. Także zachęcam Was serdecznie, odwiedźcie sklep Penco, wypróbujcie ich produkty i kto wie, zostaną może one z Wami na dłużej. Obóz na Teneryfie trwał trzy tygodnie. W trakcie niego wykonałem chyba największą liczbę kilometrów w życiu, największą liczbę, liczbę przewyższeń. Był on naprawdę bardzo intensywny, a już cztery tygodnie po nim nastąpił pierwszy ważny start, który tak naprawdę zapoczątkował mój sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli Mistrzostwa Polski. Na Mistrzostwach Polski wystartowałem w dwóch konkurencjach. Pierwszą był Vertical, drugą był Mountain Classic. I tutaj muszę powiedzieć, że wyszła pierwsza rzecz, którą zrobiłem źle. Zbyt mocny trening na Teneryfie. Biorąc pod uwagę to, że takie nagromadzenie bodźców miałem pierwszy raz w życiu i to, że owszem, treningi robiłem wszystkie z chłopakami i niektóre nawet, można powiedzieć, przed nimi, to Na większości z nich powinienem się jednak bardziej hamować. Na Mistrzostwach Polski, właściwie przez całe cztery tygodnie prowadzące do Mistrzostw Polski, nie czułem tego charakterystycznego odejścia, takiego odbicia, które jest charakterystyczne dla odczucia wysokiej formy. Na Mistrzostwach Polski, muszę też powiedzieć, mieliśmy kwalifikacje do Mistrzostw Świata w biegach górskich i pomimo tej mojej słabszej dyspozycji, jak oceniam z perspektywy czasu, zdobyłem brązowy medal w verticalu i czwarte miejsce w Mountain Classic, kwalifikując się w obu konkurencjach do Mistrzostw Świata. Po Mistrzostwach Polski nie miałem wiele czasu na odpoczynek, bo już tydzień później przyszedł czas na pierwszy bieg z serii Golden Trail National Series, czyli Dragon Trails. Bieg bardzo szybki, bardzo płaski, dwadzieścia sześć kilometrów i bodajże sześćset bądź osiemset metrów przewyższenia. Bieg w takim terenie leśnym. Też jeszcze nie czułem jakiegoś odejścia pod nogi, takiego, takiej dynamiki, ale w pierwszym moim takim poważnym międzynarodowym biegu zająłem trzecie miejsce. Następnie przyszedł czas na dość spontaniczny bieg. Jakieś dwa tygodnie przed nim zdecydowałem się na wyjazd, czyli Snowdonia by U T M B. dwadzieścia pięć kilometrów w Parku Narodowym Snowdon. Przepiękny teren, ale dla mnie głównie liczyło się to, że będę mógł się sprawdzić po raz kolejny w mocnym, międzynarodowym otoczeniu zawodników. I tak też było. Zająłem tutaj drugie miejsce po wielu przygodach na trasie, po wielu przygodach w podróży. Zawaliłem na tym starcie dosyć mocno żywienie, nabawiłem się problemów żołądkowych, ale i tak zająłem drugie miejsce za zawodnikiem, który był piąty na Mistrzostwach Świata w short trailu w Tajlandii. Więc tutaj po raz kolejny uzyskałem takie potwierdzenie, że jestem w stanie rywalizować jak równy z równym z tymi najlepszymi na świecie. Już dwa tygodnie po starcie na Snowdonii, gdzie zaznaczam też, tak mocno stłukłem żebra, że oddychanie przez kilka dni było problemem, wystartowałem w drugim moim biegu serii Golden Trail National Series. I był to Walaski Herd, kolejna niestety, ale nieciekawa i płaska trasa, trzydzieści kilometrów, polegające na tym, że biegło się właściwie przez las, tam i z powrotem po piętnaście kilometrów. Przewyższenia zaledwie osiemset siedemdziesiąt metrów. Możecie domyślać się tylko, jak szybki i jak, no, dla mnie nieciekawy to bieg był. Tutaj, pomimo tego, że właśnie był on dla mnie takim niezbyt atrakcyjnym biegiem, to ukazała się rzecz, nad którą później zaczęliśmy pracować z trenerem co przyniosło świetny rezultat. O ile byłem bardzo mocny na wszystkich podbiegach, o ile na technicznych zbiegach bardzo się poprawiłem, to w terenie płaskim, na przelotówkach i na łatwych zbiegach bardzo dużo traciłem. Przy niskich prędkościach męczyłem się o wiele bardziej niż kiedyś. Dlatego też po tym biegu, w którym zająłem piąte miejsce bez polotu, zaczęliśmy z trenerem wdrażać pewne modyfikacje. Czasu na wprowadzenie modyfikacji było jednak bardzo niewiele, bo już za dziesięć dni od startu w Walaskim Hyrbie były Mistrzostwa Świata, czyli jeden z dwóch głównych celów na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przystępowałem do nich z optymizmem, bo forma już powoli zaczęła rosnąć po tym ostatnim starcie. Wykonałem też bardzo dobry trening wertykalowy na tydzień do startu, więc o swoją formę podbiegową byłem spokojny. Jednakże, jak to w sporcie bywa, niczego nie da się spodziewać i wiedzieć na sto procent. Vertical to po prostu nie był mój dzień. Od samego początku czułem się ciężko, nie mogłem znaleźć swojego rytmu. Forma podbiegowa, którą oceniałem tak dobrze, tutaj akurat wyszła bardzo słabo. Efektem tego było zajęcie sześćdziesiątego drugiego miejsca, chociaż patrząc na zawodników, którzy byli w top trzydzieści, spokojnie powinienem być w stanie z nimi rywalizować. Niestety to jest sport i nie wszystko przewidzimy. To nie matematyka. Trochę się więc zmartwiłem, lecz nie pozwoliłem dojść tym negatywnym myślom za bardzo do głosu i nie wbiłem sobie ich do głowy, bo już trzy dni po tym pierwszym starcie był start w Mountain Classic, około czternastokilometrowym biegu na dwóch pętlach rozpoczynającego się w centrum Innsbrucka. Muszę przyznać, że jednak, ale zmartwiłem się bardzo mocno przed startem, ponieważ zaczęła łapać mnie jakaś infekcja. Miałem katar, zaczęło boleć mnie gardło, pojawiła się lekka gorączka. Postanowiłem jednak zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby tej infekcji nie dać się rozwinąć i byłem w stanie wystartować. Tutaj spotkała mnie największa niespodzianka tego sezonu. Jeden ogólnie z najmilszych gestów, jaki ktoś dla mnie zrobił w życiu. Wizyta bardzo niespodziewana mojej żony w Innsbrucku, która przyjechała z Krakowa specjalnie po to, by mnie dopingować na drugim starcie, jadąc przez noc całkowicie sama. To był taki kop motywacyjny, że Dosłownie zapomniałem o tym, co działo się z moim organizmem. Tu oceniam, że poszło mi już dosyć przyzwoicie. Może nie na miarę tego, co biegałem w pozostałej części sezonu, ale zająłem trzydzieste ósme miejsce w dobrym stylu. Rozegrałem bieg bardzo dobrze, dlatego z optymizmem przystępowałem do dalszej części sezonu. Start w Mistrzostwach Świata zamknął najbardziej intensywną część sezonu. Nie tylko pod kątem samych startów, które właśnie opierały się na bardzo szybkim bieganiu, ale też pod kątem częstotliwości tych startów. Od dwudziestego drugiego kwietnia do dziesiątego czerwca zaliczyłem aż siedem startów. Także czasu na trening nie było aż tak dużo, no co też spowodowało właśnie pewne braki i deficyty. Jednakże już dwa tygodnie później nastąpił przełom. Zaliczyłem no, jeden z najlepszych biegów na pewno w tym roku. Określiłbym go jako top trzy moich najlepszych startów, a mianowicie dwadzieścia trzy kilometry du Mont Blanc. Na ten start dostałem się tak naprawdę dzięki Bartkowi Przedwojewskiemu, ponieważ w momencie, w którym zdecydowałem o dołączeniu go do kalendarza, już nie było pakietów startowych. A o czym powiem jeszcze później, mój ranking I T R A na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego wynosił zaledwie osiemset dwadzieścia siedem punktów. Dlatego też wielu organizatorów nie traktowało mnie jeszcze, można powiedzieć, poważnie. Dzięki jednak bezpośredniemu kontaktowi od Bartka Przedwojewskiego dostałem się właśnie na ten bieg. Myślę, że udowodniłem tutaj swoją wartość. Bieg na maraton du Mont Blanc rozegrałem bardzo dobrze. To był mój taki confidence booster, można by powiedzieć. Z tego względu, że również wystartowałem w bardzo mocnej międzynarodowej stawce. Rozegrałem bieg na swoich warunkach, biłem się o zwycięstwo i po walce przegrałem, ale zająłem drugie miejsce. Coś, co generalnie byłoby dla mnie niewyobrażalne jeszcze w roku ubiegłym, żeby na tak dużym festiwalu, przy tak dużej liczbie startujących, przy tak wysokim poziomie przede wszystkim zająć drugie miejsce. Tutaj uzyskałem też jeden z najlepszych wyników w tym sezonie, ponieważ wyceniono go na osiemset osiemdziesiąt trzy punkty I T R A. Byłem bardzo zadowolony i nadszedł czas na nieco bardziej objętościową pracę, bo następne dwa starty miały być moimi najdłuższymi w życiu. Kolejny start odbył się miesiąc już prawie po dwadzieścia trzy kilometry du Mont Blanc i było to Orawa Trail w trakcie całego festiwalu Tatra Sky Marathon. Czekał mnie tutaj najdłuższy dystans, bo aż trzydzieści sześć kilometrów z przewyższeniem tysiąc pięćset metrów. Bieg można by się wydawać bardzo prosty, jeżeli chodzi o ukształtowanie terenu, jeżeli chodzi o trudności techniczne, ale tak nie było. Tutaj stoczyłem piękną walkę z Andrzejem Witkiem. Trochę zabrakło mi sił, energii na ostatnich dziesięciu kilometrach i nie byłem już tam w stanie nawiązać bezpośredniej walki, ale uważam, że zrobiliśmy bardzo dobre zawody. Na biegu wiało, padało, przebiegaliśmy przez całkowicie nieprzetarte trasy, także byłem bardzo zadowolony, ponieważ był to świetny prognostyk przed czekającym mnie debiutem na dystansie maratońskim.
Jak poszedł bieg na Jeszenickim Maratonie, doskonale wiecie. Podsumowanie całego Golden Trail National Series znajdziecie na moim kanale. Link pojawi się tutaj. Jest to natomiast start, który wspominam najlepiej z całego ubiegłego sezonu. Było wszystko, co można by określić dniem konia, czyli pełna kontrola nad tym, co robiłem. Prowadzenie od startu do mety, perfekcyjnie zorganizowany plan żywieniowy. Poza ostatnimi trzema kilometrami, gdzie miałem ogromne skurcze, uważam, że ten bieg po prostu rozegrałem perfekcyjnie i miałem z niego największą satysfakcję i fun w tym sezonie. We wrześniu natomiast wystartowałem w swoim najlepiej punktowanym w tym sezonie biegu, czyli roller coaster dwadzieścia pięć kilometrów podczas maratonu Trzech Jezior. Pomimo dumy z wyniku, który osiągnąłem, pomimo pobicia rekordu trasy Dawida Maliny, mam jednak trochę niedosyt, bo wiem, że nieco spokojniejszy początek i lepsze rozłożenie sił skutkowałoby przekroczeniem tej magicznej bariery dziewięciuset punktów I T R A. Ale mam już dobre zebrane doświadczenie. Co się odwlecze, to nie uciecze. I ten bieg po raz kolejny uświadomił mi, że jestem na naprawdę bardzo wysokim poziomie, a robota idzie w dobrym kierunku. Ostatnia góra i podsumowanie ostatnich startów. Finał Golden Trail National Series i Golden Trail Series to było takie spełnienie sportowych marzeń po wywalczeniu przepustki w Nationalu. Chciałem naprawdę bardzo, bardzo mocno powalczyć o złoty bilet. Jak też już wiecie, i znowu link w lewej górnej części ekranu, niewiele zabrakło do spełnienia tego celu. szesnaste miejsce w tak silnej stawce przy takiej trasie dało mi głód na jeszcze więcej, jeżeli chodzi o przyszły sezon. Ogólnie rzecz biorąc, sezon oceniam bardzo dobrze. Jestem mega zadowolony z postępu, jaki zrobiłem. Osiągnąłem znaczny przeskok w moim poziomie sportowym, co między innymi odzwierciedla ranking I T R A, który, uwaga, w ciągu zaledwie jednego sezonu podniosłem o aż pięćdziesiąt dwa punkty. Obecnie plasuję się na czwartym miejscu w rankingu I T R A w Polsce. Oczywiście cele są znacznie wyższe, także spełnimy je w przyszłym sezonie. Oczywiście ten sezon nie mógłby być tak dobry bez pomocy przyjaciół, tak jak dzisiaj na przykład. Kochany mój Dawid zgodził się przywieźć mnie z miejsca, w którym skończyłem, do miejsca, w którym zostawiłem samochód i to już nie pierwszy raz. Także jestem bardzo wdzięczny.
Nie ma za co.
Oczywiście osób, którym powinienem podziękować, jest znacznie, znacznie więcej. Zaczynając tutaj od mojej żony, o której już wspomniałem w całym tym materiale. Wierzcie mi, że przemiana w Zawodnika z takiego wcześniej biegającego po prostu amatora jest ciężka nie tylko dla samego zawodnika pod kątem tego, jak musi on być skoncentrowany na tym wszystkim, jest to również pewna zmiana dla jego rodziny. Dlatego też wyrozumiałość ze strony najbliższych jest bardzo istotna. Nie jest to prosty proces, ale dzięki temu, że docieramy się nawzajem, jesteśmy w stanie wypracować rozwiązania, które pasują nam obojgu. Dlatego swojej żonie przede wszystkim naprawdę bardzo mocno dziękuję. Wszystkim, którzy też mnie wspierali, którzy umożliwili mi taki rozwój w tym sezonie, należą się bardzo, bardzo mocne podziękowania. Tutaj te słowa przede wszystkim kieruję do Marcina Ścigalskiego, czyli naszego szefa, można powiedzieć, teamu Hoka Garmin, który zaufał mi i uwierzył we mnie na tyle, że dołączył mnie do tego teamu, dzięki czemu zyskałem nowe możliwości rozwoju, nowe perspektywy i dzięki temu mogłem rozwijać się na tym poziomie, o którym opowiadałem właśnie w tym filmie. Że Marcin, dziękuję Ci bardzo i kolejny sezon będziemy właśnie już współpracować ze sobą w ramach Hoka Garmin Teamu. Dziękuję też wszystkim partnerom, którzy wspomagali mnie w tym sezonie, czyli Hoka za zaopatrzenie sprzętowe, Garminowi za zaopatrzenie, jeżeli chodzi o nawigację i zegarek. Dziękuję Salco za wspieranie całej działalności sekcji biegów górskich naszego klubu oraz wspieranie działalności Hoka Garmin Teamu. Podziękowania należą się też moim współpracownikom, którzy pomagają mi w ogarnianiu tej codzienności gabinetowej, w której właśnie tutaj teraz się znajduję. Dzięki nim też w bardziej takich intensywnych momentach sezonu mogłem skupić się na tym, aby w dużej mierze zwiększać swoje możliwości regeneracyjne, nie zajmując się pracą. Zapewne interesuje Was też, co czeka mnie w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Plany są już postanowione. Można powiedzieć, że na ten moment główne cele sezonu mamy wytyczone. I tak w pierwszej części sezonu głównymi celami będą Mistrzostwa Polski, które będę biegał w Mountain Classic, oraz Mistrzostwa Europy, na których również zamierzam zakwalifikować się i reprezentować nasz kraj w ramach Mountain Classic. Tutaj moje cele są bardzo ambitne. Nie wiem jeszcze, w jakie miejsca będę celował. Oczywiście chcę zostać mistrzem Polski. Tego tytułu mi brakuje do mojej kolekcji biegowej. Chcę później rywalizować na najwyższym poziomie podczas Mistrzostw Europy. Na pewno dam z siebie wszystko. Celem głównym na drugą część sezonu jest natomiast udział w serii Golden Trail, ale uwaga, tym razem World Series. Zamierzam wystartować w czterech biegach w Marathon du Mont Blanc, Tatra Sky Marathon oraz, jeżeli zdrowie oraz inne okoliczności dopiszą, zamierzam polecieć do Stanów na dwa biegi. Rywalizacja będzie tam bardzo ostra. Zamierzam również potwierdzić to, co potwierdziłem w zeszłym sezonie, czyli należność do tej światowej czołówki i chcę nawiązać walkę, nie ukrywam, o pierwszą dziesiątkę Golden Trail World Series. Pomiędzy tymi startami będą oczywiście dodatkowe, pewnie wypełniające inne starty. Postaram się wybierać te najmocniej obsadzone, te międzynarodowe, tak aby okrzepnąć jeszcze w tej rywalizacji i zwiększać swoje możliwości techniczne, startując na różnych trasach. W większości będą to dystanse również oscylujące około półmaratonu, może nieco dłuższe.
Tak jak mówię, będę biegł też w maratonie du Mont Blanc. Także zobaczymy, jak sezon się potoczy pod kątem startów wypełniających. Co do celów dodatkowych, nad którymi chcę mocniej popracować, to na pewno nad psychiką. Jest to, uważam, moja słaba strona i nie jestem w stanie jeszcze zaprezentować tej wiary we własne możliwości, przede wszystkim na zawodach. Zbyt często skupiam się na tym, co jest dookoła i na przeciwnikach. Dlatego też w tym sezonie na pewno podejmę współpracę z psychologiem sportu. Ze względu na dynamiczny rozwój również naszej działalności biznesowej, w tym sezonie skupię się na pracy zarządzającej, takiej, która będzie wyłączała mnie troszeczkę z funkcji takiej typowo gabinetowej, ale chcę zapewnić ludziom jak najlepszą dostępność usług na jak najwyższym poziomie. Dlatego też skupię się na tym, aby zarządzać firmą jeszcze lepiej, znajdując przy tym więcej czasu na regenerację, znajdując więcej czasu na zajęcie się sportem. Jak będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty? Zobaczymy. Tego nie jest w stanie nikt przewidzieć. Będę na pewno pracował nad tym, żeby regenerować się lepiej, spać nieco więcej, jeść jak najlepiej mogę i robić wszystko, co ode mnie zależy, aby nie przyplątywały się tutaj żadne kontuzje ani nieszczęśliwe inne wydarzenia. Cieszę się, że w tym roku dołączają do grona moich wspierających Penco oraz Erify, czyli moi partnerzy od żywienia sportowego oraz partnerzy od regeneracji, czyli masażu limfatycznego za pomocą rękawów. Bardzo cieszę się, że byliście ze mną w zeszłym roku. Cieszę się, że obserwujecie mnie, cieszę się, że oglądacie te treści, że dostaję bardzo dużo feedbacku, że robię to dobrze. Postaram się to robić jeszcze lepiej, na jeszcze wyższym poziomie. Możecie mi w tym pomóc. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, zasubskrybujcie go proszę. Jeżeli znacie osoby, które lubią tego typu treści, które są zainteresowane biegami górskimi, fizjoterapią, osteopatią, koniecznie dajcie im znać o istnieniu mojego kanału. Zostawiajcie łapki w górę pod filmikami, zostawcie komentarze, jeżeli macie pytania do mojego sezonu, jak to wszystko ugryzłem też od strony logistycznej, zostawcie komentarze na dole. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.